Przesłuchanie, czyli co?
Oto mój plan. Aby zdecydować, kto będzie wokalistą zespołu Robaki, pomyślałam, że ty i Deep moglibyście zmierzyć się w kilku konkurencjach, takich jak śpiew i taniec.
A kto będzie w jury?
No my, przyjaciele z łąki, no co ty na to?
Sądzę, że to dobry pomysł i wygram śpiewająco.
A kto będzie w jury?
No my, przyjaciele z łąki. I co ty na to?
Sądzę, że to dobry pomysł i wygram śpiewająco.
Deep, Filipie, witajcie w naszym konkursie. Po tych zawodach ten, kto zdobędzie więcej punktów, zostanie ogłoszony wszem i wobec i bez odwołania wokalistą zespołu Robaki.
Tak.
A teraz pierwsza konkurencja, rytmiczna. Wow!
Wow! Naprawdę świetnie poszło.
No doskonali.
Nie wiem, no.
Deep, Filip, po tej konkurencji jednogłośnie stwierdzamy remis. Ale spokojnie, kolejna konkurencja z pewnością wyłoni zwycięzcę. Taniec!